Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Zwróciwszy się do niego, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: "Idź, obmyj się w sadzawce Siloam". On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. W kolejną wielkopostną niedzielę odkrywamy Chrystusa, który jest uzdrowicielem. Uzdrawia, tak jak w tej Ewangelii, ludzi dotkniętych różnego rodzaju dolegliwościami ciała, chorobami. Ale jeszcze ważniejsza misja Chrystusa sprowadza się do uzdrawiania z chorób duszy. Chociaż przejmuje nas bardzo do głębi los ludzi doświadczonych chorobą, cierpieniem, jesteśmy blisko, pełni empatii tych, którzy w różnoraki sposób cierpią. Dzisiaj, jak nigdy dotąd w dziejach ludzkości, mimo rozwoju medycyny, obawiamy się bardzo chorób i ich następstw. Dlatego tym bardziej jesteśmy skłonni skupić się na tej uzdrowicielskiej misji Chrystusa, aniżeli na odkryciu tego, że On przede wszystkim leczy choroby duszy. Leczenie ciała pozostawiając ludzkim zdolnościom. To prawda, że jak trwoga, to do Boga i wtedy wielu z nas przypomina sobie, przedtem pozostawiawszy na boku moc Bożego uzdrowienia. Gdy doświadczamy choroby, cierpienia, przypominamy sobie o tym, jak wielką wartością właśnie jest wiara. Sam przypominam sobie w tym momencie pewne spotkanie z lekarzem, który potem okazało się, że był niewierzący. Gdy wezwany do szpitala, do umierającego, namaszczałem go na stole operacyjnym niemalże. Ten, widząc prośbę chorego i przyjęcie sakramentu, podszedł do niego i krótko zapytał: wierzy pan? Odpowiedział, że tak. To proszę mi pomóc. I przystąpił do operacji. Okazało się, że lekarz ów był niewierzący, ale właśnie widząc wiarę tego człowieka, właśnie poprosił go, aby mu pomógł, wewnętrznie wierząc w wartość podejmowanych działań. Ten przykład człowieka niewierzącego niech skłoni nas, przeżywających kolejną wielkopostną niedzielę, do odkrycia właśnie wierzy, wielkiej siły, która pozwala nie tylko uzdrawiać ciało, ale jeszcze bardziej i za każdym razem, jak tylko tego chcemy, pozwala uzdrowić naszą duszę. Takiego uzdrowienia w czasie Wielkiego Postu życzmy sobie szczerze i o nie zabiegajmy.